Cześć, Michał Sztorc z tej strony, blog premium moto kropka p l nadaję dla Was ponownie, tym razem z piaskowni pod Pułtuskiem, gdzie podjechałem na polską premierę Forda Rangera, nowego Forda Rangera. Fordy Rangery gdzieś tam powinny się kręcić, ale nie o Fordzie Rangerze chciałem dzisiaj powiedzieć, bo nadal testujemy Golfa G T E, hybrydowego Golfa G T E. Przejechałem nim już trochę kilometrów i mogę podzielić się pierwszymi wrażeniami, a przede wszystkim poopowiadać o, co tu dużo nie mówić, zasięgach. Z południa Warszawy do Pułtuska, do piaskowni pod Pułtuskiem jest około siedemdziesiąt kilometrów. Wyjechałem z w pełni naładowanymi bateriami, które teoretycznie miały zapewnić zasięg, zapewnić zasięg na około czterdzieści pięć kilometrów. W praktyce wyczerpały się już po trzydziestu pięciu i to przy dosyć spokojnej i delikatnej jeździe. Co prawda przebijałem się przez Warszawę w godzinach porannego szczytu, ale starałem się to robić maksymalnie płynnie. Mimo to zasięg czterdzieści pięć kilometrów może być bardzo ciężki do osiągnięcia. Tak czy inaczej, na trasie, na tej trasie siedemdziesiąt kilometrów średnie spalanie udało się osiągnąć na poziomie dwa i sześć dziesiątych litra na sto kilometrów. Przyznacie, że to całkiem dobry wynik. Pod maską mamy, przypomnę, jeden cztery T S I, sto pięćdziesiąt koni, więc jak na benzynową jednostkę o tej pojemności te dwa i trzy dziesiąte litra to całkiem dobry wynik. Przy założeniu oczywiście, że poruszamy się na krótkim dystansie, właśnie na przykład siedemdziesiąt kilometrów i mamy w pełni naładowane baterie. Wczoraj natomiast pokonywałem trasę z Krakowa do Warszawy wariantem przez Kielce i Radom, czyli około trzystu kilometrów. Niestety nie miałem wcześniej możliwości naładowania, e, baterii, w związku z tym wyruszyłem na pustej baterii i przy jeździe ze średnią prędkością około dziewięćdziesięciu na godzinę, przy płynnej jeździe, spalanie osiągnęło poziom sześć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Cóż, wynik przeciętny. Trzeba przyznać, że hybrydy, nienaładowane hybrydy typu plug-in to po prostu nic innego jak cięższy samochód spalinowy, w związku z tym nie możemy tutaj oczekiwać cudów. Muszę jednak przyznać, że do takiej codziennej jazdy po mieście, z domu do pracy, z pracy do domu, hybrydowy Golf G T jest ciekawą propozycją. Po pierwsze dlatego, że do naładowania baterii do pełna wystarczą cztery godziny, więc można chwilę w pracy posiedzieć, podładować samochód na koszt szefa i za darmo śmignąć do domu.
Ponadto osiągi, jakie zapewnia silnik elektryczny, są w zupełności wystarczające do poruszania się po mieście. I to nawet całkiem dynamicznego. Nie trzeba obawiać się, tak jak w hybrydowych Lexusach czy Mercedesach, że mocniejsze wciśnięcie gazu wzbudzi silnik spalinowy. Tutaj można śmiało bawić się gazem i samochód cały czas będzie jeździł tylko na energii elektrycznej. W związku z tym wydaje mi się całkiem sensownym rozwiązaniem do miasta. Jakkolwiek trzeba wykonać pewne obliczenia i sprawdzić, czy początkowy wydatek stu pięćdziesięciu tysięcy, ponad stu pięćdziesięciu tysięcy złotych będzie opłacalny. O Golfie G T napiszę trochę więcej na blogu już niebawem. Tymczasem na razie się żegnam. Zachęcam nadal do śledzenia dzienników Premium Moto. Tam co trzy dni nowy wpis, czasami wideo. Do zobaczenia, hej! Cześć, to jeszcze raz ja. Myślałem, że to już będzie koniec, ale wracam z Pułtuska tą samą drogą. Różnica jest taka, że wyruszyłem z zupełnie wyczerpanymi bateriami. Zobaczymy w związku z tym pod domem, jaka będzie różnica w średnim zużyciu paliwa. No dobrze, jesteśmy już na miejscu. Moja asystentka za chwilę rzuci Wam na ekran plansze przedstawiające podsumowanie podróży w jedną i w drugą stronę. Wnioski pozostawiam Wam. Ja tymczasem muszę przygotować samochód do ładowania. Przyznam szczerze, że to ładowanie to najbardziej problematyczny element tej hybrydowej zabawy. Jestem w tej komfortowej sytuacji, że mam do dyspozycji garaż podziemny, ale jak się okazało, gniazdek elektrycznych jest tu jak na lekarstwo. Żeby móc podładować samochód, muszę przytulić się do czyjegoś miejsca parkingowego. Cóż, takie mamy czasy i taki klimat. Nie wszystkim się to podoba. Odpinamy. Nie wszystkim się to podoba. Dzisiaj w nocy jakiś życzliwy sąsiad w obawie przed tym, żeby samochód widocznie się nie przeładował, e, łaskawie wypiął wtyczkę. W związku z tym na szczęście samochód naładował się do końca. Ale cóż, problemy pierwszego świata. Wpinamy. Pokażę, jest odczyt, mamy ładowanie. Zobaczymy, ile się uda naładować, zanim kolejny życzliwy sąsiad ponownie odepnie wtyczkę. Ale może jakieś dwie godziny przynajmniej uda się. Zawsze to jakieś dwadzieścia kilometrów gratis. Do zobaczenia.